Cześć, zapraszam Was dzisiaj na Get Ready With Me, gdzie pokażę Wam fryzurę, makijaż oraz strój. I zaczynam od włosów, ponieważ wykonuję zwykłego, klasycznego kucyka. Na początku rozczesuję sobie włosy za pomocą mojego arbuzowego Tangle Teezera. Następnie związuję <laughs> sobie włosy, tak wiem, jest to bardzo trudne. A żeby tego kucyka podnieść i nadać mu dodatkowej objętości, to jeszcze tutaj tak jakby w gumkę wsadzam sobie dodatkową wsówkę. I to samym sprawia, że kucyk jest uniesiony. I teraz przechodzę do makijażu. Rozpoczynam od nałożenia podkładu z L'Oreala standardowo. I robię sobie takie ciapki <laughs> na twarzy i później je wklepuję za pomocą gąbki z H&M. Jeżeli jeszcze nie widzieliście testu tej gąbki, to oczywiście zapraszam do oglądania, bo jest to fajny produkt i kosztuje tylko i wyłącznie 10 zł. A myślę, że jest fajnym zamiennikiem Beauty Blendera. Następnie rozprowadzam sobie korektor między innymi pod oczami, na powiekach. Tylko pomijam tutaj czoło, ponieważ ono jest wysokie i nie chcę tutaj przykuwać do niego uwagi. I również rozprowadzam go za pomocą gąbeczki. I następnie utrwalam sobie ten korektor szczególnie pod oczami, aby nic mi się nie zebrało, nie zrolowało, aby go tak trochę przygruntować. Następnie przechodzę do brwi i tutaj użyję mojego niezawodnego duetu, czyli kredki z Golden Rose w odcieniu 302. Jest taki fajny, chłodny brąz, podobny do tego pudru również z tej firmy w odcieniu 104. Przeczesuję oczywiście brwi, aby pozbyć się nadmiaru produktu i później utrwalam za pomocą żelu z Essence i daje to taki wygląd kontrolowanego nieładu i to mi się bardzo podoba, że brwi wyglądają naturalnie. Teraz przejdę do pudrowania reszty twarzy, ponieważ będę chciała zacząć sobie twarz konturować. I do konturowania używam pędzla z Real Techniques oraz palety do konturowania z Kobo. Odkąd ją mam, tak naprawdę to w ogóle nie używam niczego innego do konturowania twarzy i skupiam się tutaj na policzkach przede wszystkim, aby sobie wymodelować takie kości policzkowe. Nakładam również ten puder na czoło, aby go optycznie pomniejszyć. Nie zapominam również o brodzie oraz przyciągnięciu tego pudru ogólnie po całej szyi, jak i nie zapominam o moim małym nosie, aby jednak go trochę Następnie przechodzę do oczu i tutaj również używam tego samego produktu, ponieważ ostatnio zaczął mi się podobać taki motyw jakby ciemniejszych powiek. Niektóre osoby tak mają, że mają ciemniejszą skórę powiek od reszty twarzy i spodobało mi się to właśnie ostatnimi czasy, dlatego tutaj postawiłam na taki makijaż. I dodatkowo jeszcze zewnętrzny kącik przyciemniam sobie cieniem również dostępnym w tej palecie do konturowania, tylko cieniu ciemniejszym. I przeciągam go później jeszcze tak trochę w załamanie, aby ten efekt był naturalniejszy. I przejdę do robienia sobie kresek za pomocą eyelinera. Ostatnio Wam się spodobało, że zaczęłam sobie robić kreski i tutaj ja stawiam na to, aby ta kreska była w miarę cienka i była również zakończona jaskółką, ponieważ ten efekt mi się bardzo podoba i dodatkowo podnosi to trochę oko. Tutaj Wam nawet pokazałam, jak robię kreskę. Nie jest to wbrew pozorom przy moim kształcie oka proste, ponieważ ja mam jednak taką fałdkę opadającą i często zdarza się, że kreska później, jak się patrzę tak na wprost przy dosyć rozluźnionej twarzy, to wtedy to ona tak jakby opada i to wygląda niezbyt ładnie. I później tuszuję rzęsy moją ulubioną maskarą z Seventeen. Już powoli muszę ją wymienić, ponieważ trochę zaczyna wysychać. Używam również takiego różu w odcieniu brązowym z H&M. I oczywiście nie mogę tutaj pominąć rozświetlacza z My Secret, jest to również mój ulubieniec. Ostatnim krokiem jest makijaż ust i tutaj chciałam sobie zrobić takie lekkie ombre i użyłam konturówki, którą można dostać w naturze. I nią obrysowałam sobie usta, a środek wypełniłam jaśniejszą konturówką z NYXa w odcieniu Pale Pink i później zrobiłam takie jakby samoistne blendowanie, czyli zaczęłam sobie stykać usta i teraz widzę, że to nie do końca się tak wyblendowało, ale na żywo powiem Wam, że wyglądało dużo lepiej. W ogóle mam ostatnio mega przesuszone usta, dlatego że biorę antybiotyk. Jeżeli chodzi o strój dnia, to mam taki sweter od siostry z F&F. On jest w ogóle z motywem koni, ma takie ściągacze, ale jest to już taki stary sweter, że po prostu się wyciągnął. Naszyjnik jest ze sklepu Harry'ego Pottera. Kupiłam go w Londynie, a spodnie są z Forever 21 i są to rurki z wysokim stanem. I tutaj przepraszam za te kable, ale Ja mam bardzo mało miejsca i ciężko jest mi takie rzeczy po prostu ogarnąć. A buty to Vansy w kwiatki, moje ulubione, i kupiłam je na dziale dziecięcym, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że to Get Ready With Me Wam się podobało. Jeżeli tak, to proszę kliknijcie kciuka do góry, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!